Spółka Koleje Wielkopolskie jest jednym z przewoźników, który samodzielnie serwisuje pojazdy. Po podjęciu decyzji przez Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego o zakupie nowoczesnych pojazdów elektrycznych, postanowiliśmy zaadaptować nieużytkowane od lat 90. obiekty w Zbąszynku. Napotkaliśmy tam zniszczoną infrastrukturę i budowle, które wymagały pilnego opracowania projektu, a później remontu. Krytycznymi elementami realizacji projektu był czas i wysokie oczekiwania postawione przez kierujących procesami serwisowania. Wjazd na tory punktu przeglądów pojazdów to pierwszy etap serwisowania. To w tym miejscu rozpoczyna się proces przeglądu, weryfikacji czy zaopatrzenia pojazdów elektrycznych. Przeglądy szczegółowe oraz naprawy nowoczesnego taboru wymagają odpowiednich budynków. Dziś dysponujemy wyremontowaną halą napraw, która jest obiektem o wysokich parametrach. Pojazdy sprawne i bezpieczne to cecha wyróżniająca pociągi kolei wielkopolskich, a odpowiednio zaplanowane procesy, diagnostyka i naprawy przy wykorzystaniu sprzętu renomowanych producentów przez profesjonalistów sprawiają, że koleje wielkopolskie posiadają najwyższe certyfikaty uprawniające do serwisowania pociągów. Niezależnie od pory roku nasi pracownicy dbają, aby pojazdy wyjeżdżały odpowiednio wyposażone, a tabor Kolei Wielkopolskich uważany jest za najczystszy w Polsce. Dokonaliśmy wielu zabiegów, aby obiekty i ich wyposażenie spełniały oczekiwania rynku, ale to jeden z kroków budowania nowego wizerunku przewoźnika kolejowego.
Inżynierowie oraz technicy naszej spółki każdego dnia czuwają nad sprawnością pojazdów. Skrupulatnie realizowany harmonogram przeglądów i napraw autobusów szynowych pozwolił na uzyskanie wysokiej sprawności tych pojazdów. Poczynione inwestycje, odpowiednio zaprojektowane procesy, systematyczne szkolenia dla pracowników dają wymierne efekty. Coraz więcej podróżnych wybiera Koleje Wielkopolskie. Dziękujemy za Państwa zaufanie. Koleje Wielkopolskie to najwyższa jakość i solidność.